Nagrywam cię.
Moje driblingi? Nagrywałeś mnie?
Tak, nagrywam cię.
E, chcę powiedzieć, że ten kamerzysta to jest, ładnie mówiąc, zły pan.
Aha, czemu tak?
Mnie nie nagrywa, jak robię moje driblingi do Messiego.
Mocno, mocno. Ale jesteś zadowolony chyba z tego, tak?
Z czego?
Z tego, że cię nagrywam.
Z tego teraz nie. <laughs> Z tego, że zrobiłem reklamę Lewiatanowi.
Tak jest.
E, wnoszę o e, nakaz dania jednej butelki osi na mecz od Lewiatana.
O, o, mocno. Dobra reklama. E, pozdrawiamy Lewiatana, tak?
Nie pozdrawiam.
Aha, czemu nie?
Bo mi daje, bo ta pani była na kasie i miała mi dać resztę, nie?
No. No.
Nie jak normalny człowiek, że daje mi tak do ręki, tak? Tylko zrobiła mi tak. I się rozsypuje wszystkie grosze. A ja mówię, co sobie zasprzęta i sobie poszedłem. I taka sigma i nie więcej reszty.
Jak się pan dzisiaj czuje?
A bardzo dobrze, Janek, bardzo dobrze, tak.
Tak. Wyspany jest pan?
Dobrze spałem, więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. Pogoda dopisuje, więc tylko się cieszyć.
No i super.
Co powiedział?
Nagrałeś to, co powiedział?
Nie, co powiedział?
Powiedział, że mu się w bark wbija kość ogonowa.
No, boli tutaj.
No,
Mu się wbija stary włos w oko, nie?
to trzeba było sobie obciąć.
No właśnie sobie nie obciąłem.
A dzisiaj basen.
Ogólnie nie mogę grać, bo mi mam złamany paznokieć, stary. I mam włosa suczonego, nie mogę grać, sorry.
Tak. Tak.
To możesz ty zagrać ze mną.
Okej, dobra.
Dobra, jestem Emilia Mal Art of Hercule. Teraz. Pa, tak gram. Patrz. Piłkę w łeb.
Fajnie, super, nagrywasz to. Cieszę się bardzo.
Ej, to właśnie tak tak?
Cieszę się bardzo, że nagrywasz, O P, nie?
Tak?
Tak, bardzo się cieszę.
Strasznie.
Tak, strasznie się cieszę, nie?
Okej. To ja ci będę dzisiaj więcej nagrywał, co znaczy?
Nie, nie, lepiej nie, sorry.
Okej, dobrze.
Dziękuję.
Lajkujcie, subskrybujcie, tak?
Dokładnie, dokładnie, lajkujcie.
Tak, tak, tak.
Chcesz coś powiedzieć?
Yy, nie wiem.
Ty.
Nie.
A ty?
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
A ty?
Pozdrawiam mamę, tatę i psa.
Ty? Powiedz coś.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Dobra. Ty?
Co mam powiedzieć?
Cokolwiek.
Nie wiem. Git?
Tak, git.
Coś gdzie
E, powiedz coś fajnego do kamery.
Cześć.
Coś fajnego do kamery.
Ja byłem po piłkę, daj minus.
Coś fajnego do kamery.
Nie wiem jeszcze co, ale śmiesznie jest.
Tak, e, co coś fajnego do kamery.
Tylko Juventus.
Nie nagrywaj mnie, Janek. Nie gram, nie, nie gram na meczu.
Będzie na vlogu?
Nie gram na meczu.
Pełna kulturka, pamiętajcie.
A ty w klapkach jesteś.
Ale fajne są klapki. Nie, oni nie są.
Ja mam buty.
Ale ja mam klapki normalne. Takie
Ty masz najlepsze.
Tak jest.
Zakopane.
Drip, drip.
Dokładnie.
Co tu masz na vlogu?
A co mam powiedzieć?
Co chcesz?
Zadaj pytanie jakieś.
E, ile bramek strzelić z Kraków?
Nie wiem, tak. Z trzy. Bartuś. Ile? Z siedem?
Ta pewnie, no.
Gdzie?
W Wiśle. A ty ile strzelisz?
Z piętnaście w ogóle.
Ja wam będę podawał.
Nagraj, nagraj go. Daj kamerę na, na
Na kapitana, na kapitana.
Kapitan przyszły?
Przyszły kapitan, zdjęcie, foto. Ja się szybciej, bo już mi się nie chce trzymać tyle. Czekaj na cmentarzu.
Kapitanie, jak poprowadzisz drużynę może w meczu?
Co? Po zwycięstwo. Mowę? Nie.
Opaskę masz?
Ja to piszę czat G P T.
Chłopaki, nagrywamy vloga.
A mi nie dałeś, ej, ty
Tak, tutaj można się przywitać i pani wójt.
Dzień dobry, pani wójt.
Super. Wszyscy jak jeden żółw. Dzielić się chlebem i radością z tymi, którzy ich nie mają, przez Chrystusa Pana naszego. Smacznego.
Jesteśmy na obiedzie z panią wójt.
Pochwaliłeś się, że wyjąłeś moje okno? Pochwal się do kamery. Masz nagrane moją siatę?
A jest to nagrane?
Tak.
No, to zobaczycie pewnie.
A siata jest nagrana?
Cały rok?
Jak zrobiłem siatę. Czy jest nagrane?
Nie, to nie jest nagrane. To było na jednym wojsku wtedy nagrywane.
Tego.
Kapitan.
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 Kapitana.
Kapitan policji.
Dzisiaj się dowie, że
Król strzelców finałów letnich. Co? Lektor młodszy.
No.
sto dwadzieścia na płaskiej.
No. Syneczku. Nie no, ale dobra, no tutaj kolega nie umie liczyć.
No, ja mam dwa
Dwa masz z matematyki? Pozdrów panią z matematyki.
Nie.
Jak pani się nazywa?
Jak, jak ona ma? Dorota.
Pozdrów panią Dorotę.
Nie pozdrawiam.
Do kamery pozdrów panią Dorotę.
Pozdrawiam.
No nie wiem, że jest nagrywany.
<laughs> Za to, że powiedziałeś wcześniej, że mam cię nagrywać.
Ja nie mówiłem nic takiego.
Powiedziałeś.
Nie mówiłem.
Powiedziałeś.
Powiedział.
Powiedział, nie?
Tak, powiedział.
Powiedział. Powiedziałeś.
Nie no, co to ma być?
Mówię ci.
No bliżej, bliżej to daj.
Jak się czujesz przed kolejnym treningiem?
Super.
Tak?
Tak, super.
Świetnie?
Super, świetnie.
Cudownie?
Cudownie, elegancko.
No i super.
Też się czuję świetnie, ograłem pana kamerzystę w bilarda.
Tak jest. Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Świetnie. Świetnie.
Tak, dobra. Jak się czujesz przed Dobra, super.
Bardzo dobrze.
Ja źle.
Jest git. Fantastycznie.
Tam do nich co uciekają.
Nie, jak się czujesz?
Elegancko.
Też coś powiedzieć do kamery fajnego.
Pozdrawiam rodziców.
O, Szacun.
Siostrę i brata.
Ładnie zielono tutaj. Słońce zachodzi, bezchmurnie. Cudowna pogoda.
A co oni? Gdzie on po te piły? Macie te piły?
Chyba cztery.
Dwie. Dwie. Ziemcinko idzie. Co nie?
Tak.
No i poszukaj.
I co? Wywiad z nowym kapitanem? Ten?
Wywiady po meczu.
Że kogo pozdrawiasz? Kogo pozdrawiasz?
Miłosza Grzywę, naszego nowego kapitana.
I kogo jeszcze?
I dwie piłki, które właśnie lecą.
I kogo, kogo jeszcze?
Jasia.
O, Jasia i Damiana.
Dzięki, dzięki, dzięki. Szacun.
No. Nie? Czy nie?
Nielegalne wejście imigrantów na boisko.
Tam to też jest nasza butelka, czy?
No weźcie, weźcie, dajcie. No dajcie do worka. A kiedy macie te piłki?
Rzuciliśmy to.
Byliśmy pewni, że są cztery piłki.
No, wołaliśmy, że dwie piły są. Aha.
Ale że, że możemy już brać, tylko zapytam.
Dobrze.
Jak będę miał okazję jakkolwiek zagrać, to będzie
Ale marzenie, marzenie w sensie, żeby zagrać na, na tym stadionie?
I, i przede wszystkim pod stadion zagrać, bo przez ostatnie parę dni nie szłam jakoś najlepiej i tak nagle zagrać po stadionie, to zaskoczyłbym się, ale bym się ucieszył bardzo.
Nie no, to jest w ogóle dla, dla was samo w sobie przeżycie, nie?
Dobry? Jak się czujecie dzisiaj?
Trzymają Bosko. Fajnie. Bardzo dobrze się czujemy.
Tak? Miło się spędza czas na balkonie?
Fajnie.
Romantycznie. Bardzo ładnie jest.
Mega fajnie. Mógłby pan tak tutaj mi nie krzyczeć? Mógłby mi to pan tak Muszę mówić cicho.
Ale muszę krzyczeć, bo mnie nie słychać. Nie.
Tak.
Co? Marynarzyk.
Marynarzyk.
Marynarzyk. A, łatwo mogę, mogę krzyczeć, łatwo?
Janek Bosko cię Jedno słowo i będziesz tego vloga całego
Łatwo, łatwo. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
A ja nic nie mówiłem.
Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Jedno słowo i tego vloga będziesz kasował.
Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie.
Chcesz coś powiedzieć?
E, pozdrawiam Leona Płonkę.
Ci, żeby Pan Bóg Ci błogosławił, święty Jan Bosko wypuścił potrzebne łaski. No i przede wszystkim powodzenia w meczu. Myślę, że takim fajnym prezentem będzie, jak sobie strzelisz bramkę, tego Ci z całego serca życzymy. A my jako drużyna też będziemy z tego korzystać, bo to będzie bramka. Mamy nadzieję, że wtedy by to była jakaś bramka, która da nam zwycięstwo. Także wszystkiego, wszystkiego co najlepsze.
Wszystkiego co najlepsze. I może zaśpiewamy mu sto lat, co? sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Tami. Czyli tak naprawdę kandydatów, spośród tych kandydatów tylko jeden argument sprawia, że jemu się należy opaska, e, czyli pada wybór na Miłosza. E, brawa dla Miłosza. E, tak naprawdę wybór był między Miłoszem i Bartoszem, e, ale przyznam szczerze, że mm, jakby tylko patrzymy przez pryzmat tego, że e, Miłosz zagrał więcej meczów w tym sezonie na turnieju i jakby to jest przekonujące mnie bardziej do tego, żeby powierzyć. Miłosz, pytanie. Zgadzasz się przyjąć opaskę i wyprowadzić zespół w meczu w piątek?
Chyba tak.
Znaczy chyba, czy na pewno czujesz tą odpowiedzialność, że jesteś gotowy to zrobić?
Jestem.
Brawa dla Miłosza!